Materiał powstał dzięki wsparciu patronek i patronów w serwisie patronite.pl.
Witam serdecznie w sali wykładowej Station Nord na kanale Station Nord. A dzisiaj to bym chciał podjąć temat trudny. To są tematy, które my omawiamy zwykle ze studentami na Szkole Nauczycieli Medytacji. Bójcie się tematów trudnych. Nie ma się czego bać. Popatrzcie. Wiele, wiele lat temu było tyle rzeczy trudnych, a teraz to pestka.
Bajka o pestce. Dawniej wiele rzeczy było nie do zrobienia, nie do przejścia. Rzec by można, to czy tamto było niewykonalne z powodu czegoś lub niezdolności do pięknego tańca. No, złej tanecznicy rąbek spódnicy przeszkadza. Teraz to pestka. Cóż w tym było trudnego? Nie proszę, panie, o długie i szczęśliwe życie, ale o dynię pełną pestek. Lub nawet bez dyni. Same pestki wystarczą.
W Abhidharmie mówi się o 24 powiązaniach. Jest to bardzo ważna nauka, bardzo ważna część Abhidharmy. W ogóle bardzo ważna część każdego nauczania. Cóż to jest powiązanie? Powiązanie to jest coś, co warunkuje, co wspiera, co umożliwia, co daje wsparcie. Czyli trochę to tak, to jest coś, co umożliwia proces przyczynowo-skutkowy. No jak to? Czyli lekarstwo może nie działać, bo masz złe powiązanie z lekarzem albo złe powiązanie ze zdrowiem. Chemia może nie działać albo działać zupełnie inaczej. Więc dlatego warto porozmawiać o powiązaniach, ale dzisiaj chciałem tak w telegraficznym skrócie, albo inaczej, w YouTube'owym skrócie, opowiedzieć o powiązaniu przedmiotowym. Czyli powiązanie przedmiotowe określa związek między przedmiotem a świadomością. Czyli jeżeli pojawi się przedmiot i masz odpowiednią świadomość, to ten przedmiot zobaczysz. No jeżeli pojawi się przedmiot, a ty nie masz odpowiedniej świadomości, to tego przedmiotu nie zobaczysz. Czyli przykładowo psychoterapeuta kwalifikowany widzi różne przedmioty, których ty nie widzisz. Więc nawet jeżeli powie ci, co widzi, to ty powiesz, że czegoś takiego nie ma. Czyli powiązanie przedmiotowe to jest Przedmiot działa na świadomość jak magnes na żelazo. Po prostu przyciąga go. Czyli powiązanie przedmiot i świadomość. A tak w zasadzie to powinniśmy powiedzieć przedmiot i pierwotna świadomość. A cóż to jest takiego ta świadomość?
Pierwotną świadomość możemy określić na trzy sposoby. 1. Jako podmiot czynny jest ona tym, co faktycznie rozpoznaje przedmiot. Oznacza to między innymi, że to nie ja rozpoznaję przedmiot, ale określona świadomość lub grupa świadomości. 2. Jako organizator. Świadomość to funkcja, która organizuje czynniki mentalne. 3. Jako aktywność jest faktycznym procesem rozpoznawania przedmiotu. Pierwotna świadomość poznaje przedmiot. Jej pojawienie się jest zapowiedzią czynników mentalnych, które jej towarzyszą. Czynniki mentalne nie istnieją bez świadomości i świadomość nie istnieje bez czynników mentalnych. Czynniki mentalne wykonują różne zadania, pojawiają się wraz ze świadomością i pomagają realizować jej zadania.
A tośmy się dowiedzieli, nie? <laughs> Dobrze, ale w każdym razie mamy coś takiego jak przedmiot. No, przedmiot to może być kura, sufit, Andrzej, Basia. A jak ten przedmiot się pojawi, to on przyciąga jak magnes jakby pewną świadomość. Przedmioty, które widzimy, mogą być różnych rodzajów. To mogą być to przedmioty widzialne, znaczy tak po naszemu to da się je widzieć. Słyszalne, czyli da się je słyszeć. Posiadające smak, wydające zapach, czy pachnące, dotykalne, no i oczywiście poznawalne. Dodatkowo przedmiot może być powiązany ze świadomością zdrową lub niezdrową, czyli na przykład postrzeganie człowieka wychowanego w innej kulturze może budzić niechęć, czy wręcz nienawiść lub nieosobistą życzliwość. No ale gdzie jest problem? I po co my o tym mówimy? No jak to po co, żeby sobie pogadać? Nie. <laughs> Problem jest w tym, że widzimy coś, nazywamy to rzeczywistością, a tak naprawdę jest to uwarunkowane przez powiązanie przedmiotowe. Czyli moglibyśmy sobie wyobrazić, że z jednej strony mamy pewną perspektywę, bo taka nam się jawi przed oczyma, a moglibyśmy wokół tego narysować koło, na którym to kole byłoby kilka, kilkanaście, a być może nawet kilkadziesiąt przedmiotów, które determinują to, co my widzimy. Czyli można powiedzieć, to, co my widzimy, jest całkowicie zdeterminowane przez powiązanie przedmiotowe. A skoro i to, co widzimy, jest wypadkową działających na świadomość przedmiotów, to znaczy, że może całkowicie rozmijać się z rzeczywistością. Z faktami oczywiście również. Rozważmy przykłady, bo są one fundamentalne dla rozwijania naszej wyższej przytomności.
Opowiem wam historię z życia wziętą. Była sobie mała dziewczynka. Jej rodzice dużo pracowali i nie mieli dla niej czasu. Dlatego najczęściej zajmowała się nią babcia. Babcia była idealną opiekunką. Obdarzała ją miłością, troszczyła się o nią, rozumiała ją, zaspokajała wszystkie jej potrzeby emocjonalne i materialne. Dziadek bardzo lubił zapach paczuli, więc w domu babci wszędzie rozchodził się zapach paczuli. Minęło 20 lat. Dziewczynka zamieniła się w 28-letnią kobietę. Ta kobieta właśnie weszła do sklepu odzieżowego. Tuż za nią wszedł mężczyzna około lat 30, pachnący silnym zapachem paczuli. Kobieta poczuła przypływ ciepłych uczuć, poczuła się bezpieczna i kochana. I choć zareagowała ona tylko na zapach paczuli, który przypominał jej najpiękniejsze chwile z dzieciństwa, była święcie przekonana, że to reakcja na mężczyznę. To mężczyzna mojego życia, zakochałam się, pomyślała. Rok później okazało się, że to paczulowa katastrofa.
To byłoby bardzo zabawne, gdyby nie to, że z życia wzięte, czyli przedmiot wydzielający zapach może w taki sposób, jak w omówionym przykładzie, zdeterminować naszą świadomość, nasze postrzeganie sytuacji. Czyli to jest bardzo dobra ilustracja powiązania przedmiotowego. Ale mamy oczywiście również przedmioty, które są koncepcjami umysłu. Mamy koncepcję szczęścia różnego rodzaju. No i zobaczcie, jak na tych koncepcjach szczęścia wychodzicie. Dobrze? Albo nawet bardzo dobrze, mam nadzieję. Ale popatrzcie, jakie przedmioty determinują waszą świadomość, że wy na podstawie tej koncepcji szczęścia widzicie rzeczywistość właśnie tak.
Oczywiście, tak jak mówiłem, wracając do tematu, że my, jeżeli nie mamy pewnej świadomości, która jest w stanie coś postrzegać, no to oczywiście tego nie widzimy. Czyli mechanik samochodowy jest w stanie zobaczyć dużo więcej od przeciętnego człowieka. Ja mówię oczywiście w zakresie naprawy samochodu, bo dla przeciętnego człowieka pewne przedmioty, które on widzi, nie istnieją, ponieważ nie ma takiej świadomości. Czy behawiorysta jest w stanie przeczytać zachowania zwierząt, które dla, powiedzmy, ludzi niezorientowanych w temacie, no nic nie znaczą. Także jak widzicie, można mieć świadomość, jeśli się nie ma danej świadomości, to nie będziemy widzieć danego przedmiotu. A przedmiot smakowy, popatrzcie. Mówicie, że coś wam smakuje, naprawdę? A tak naprawdę jesteście uwarunkowani do pewnego smaku, uwarunkowani w sensie jakby powiązania przedmiotowego. I ciężko wam jeść coś, do czego nie jesteście przyzwyczajeni. Czyli inaczej mówiąc, nie widzisz rzeczy, które nie są uwarunkowane przez przedmioty przyciągające świadomość, jeżeli jakby tej pierwotnej świadomości nie ma. Na przykład ktoś mówi, nie rozumiem poezji. To jest brak świadomości, która jest w stanie odczytać poezję. Albo nie rozumie malarstwa, czyli brak świadomości, która jest w stanie rozpoznać pewne przedmioty widzialne. Albo nie rozumie wyższych stanów świadomości. Albo wręcz nie ma wyższych stanów świadomości. To jedynie, to wcale nie znaczy, że są, ani wcale nie znaczy, że nie ma, tylko to znaczy, że nie posiadam takich świadomości, które są w stanie rozpoznać tego typu przedmiot. A czy da się to zmienić? Tak. Stworzyć warunki, aby te świadomości powstały. I na zakończenie opowiem Wam historię własną. Otóż, kiedy miałem 16 lat, nie cierpiałem poezji. A nasza polonistka miała hopla z przerzutką na punkcie poezji. Lekcje polskiego, języka polskiego były dla mnie gehenną. Aż w końcu powiedziałem, nie, no tak nie może być. Zakupiłem 15 tomików poezji, tak na chybił trafił w księgarni. No, pani w księgarni bardzo się zdziwiła, że taki ze mnie czytelnik. <laughs> I mówię, albo poezja, albo ja. I zacząłem czytać. Nudziłem się tak nieprawdopodobnie, że aż mnie zęby swędziały.
Jeden tomik, piąty tomik, siódmy tomik, 10. tomik. Nagle czytając 12. tomik załapałem. O, ale fajnie. I potem już pozostałe tomiki przeczytałem do końca, całość przeczytałem jeszcze raz od początku i miałem pewien sposób czytania. Tak się zastanawiałem, co ten człowiek albo czego ten człowiek doświadczał, że on coś takiego napisał. No i zostałem klasowym tłumaczem poezji. Nasza polonistka była zachwycona. Mówiła, przeczytała wiersz, po czym mówiła do mnie, podyktuj kolegom znaczenie wiersza. No i tak już jakby zostało. Czyli widzicie, no wymaga to trochę wysiłku, ale jakby da się tego dokonać. To czego wam życzę? Na koniec demontażu iluzji. A ta iluzja polega na tym, że nie widzicie, jakie przedmioty determinują zakres waszego postrzegania. No i z tym, moi drodzy, to nie da się żyć długo i szczęśliwie. I to wróży bardzo poważne kłopoty. Więc cóż, życzę wam zrozumienia powiązania przedmiotowego. To też jest przykład nielinearnej analizy naszego postrzegania. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Jeżeli zainteresowały Cię nasze materiały, prosimy wesprzyj rozwój tego kanału i zostań naszym patronem. Link w opisie.